Na każdym, na każdym teście, czy teraz ósmoklasistów, czy trzeciogimnazjalistów, znalazło się to gówno głupie, które było tak tępe i <laughs> każdy z tego jakoś, nie wiem.
Tak chodzi o życie mnie, mnie, tak?
Tak, ale na przykład u mnie
Ale to było kilka lat temu, tutaj przeżywasz to?
co rok jest coś takiego.
Jest co rok życie mnie, mnie. I za,
<laughs> Co rok życie nie,
No i chuj, klucz odpowiedzi podali raz i
i za,
nie.
potem twoją klucz
za, każdym, za każdym razem ci zaskakuje.
<laughs> Ja pierdolę, to jest...
Tylko stream.
Znowu się spotykamy.
Gameplay spoko, sta- takie odpowiedzi, gameplay spoko, sta- takie odpowiedzi max stakują się do szesnastu. Bo jakby wiesz.
A, czy ktoś z was widział? Prawdopodobnie e, robił też o tym A więc film, czyli Dominik Boss, ale ja widziałem tu innego youtubera.
O, o.
Czy widzieliście ten fragment, czy to jest z podręcznika fragment e, do hitu? Gdzie był fragment o e, youtuberze?
O. Ja, jakim?
Eee, nie.
Co?
Je...
Maturalny.
To, ma, to, to z matury było?
Do matury.
Nie mów, nie mów, że to z matury było. Myślałem, że to z podręcznika do hitu.
To było z matury. Nie, to, to
Ale o czym to było?
Dobra, słuchajcie, więc tak.
jest do matury. E, czekaj, chodzi ci o Angry Boa kontra Snake Anaconda?
Chodzi, chodzi mi o, o lwa wpierdalającego korę. <laughs>
Angry Boa versus Snake Anaconda.
Tak, to był wąż, nie?
Tak.
Dobra, więc e, jest, jest jakiś fragment do matury, mówisz, tak?
Co wy mówicie?
To jest do matury.
Jest jakiś fragment, taki kurwa beznadziejnie wklejony profilowe z Facebooka, gdzie jest dymek obok niego, że ten profilowy coś mówi i on mówi jakieś takie typowe rzeczy, takie standardowe, o, stereotypowy youtuber.
Siemano, ostatnio trochę expiłem, ale zobaczcie, lew, lew, lew,
O.
Ej, są u nas, są u nas!
nie.
A mnie wyjebało z butów.
Po co tam idziesz, po co tam idziesz? A, idziesz do jeziora, glub, glub, glub.
Czerwono u nas.
<laughs> I, I na obrazku była gra i ta gra polegała na tym, że były dwa lwy, które wpierdalały węża.
Szpili do maturze.
Takie dwa lwy zrobione w trzy D najgorzej jak się da, wpierdalały węża. <laughs>
Nie słyszałeś o tym, ale ta gra istnieje.
Ja mówię, ja mówię, co to jest?
Boże.
<laughs> Drzewo jedzą.
<laughs>
Kamil, ale ta gra istnieje.
A nie no.
Nie.
Tą grę można po...
<laughs> Ja pierdolę.
Nie.
Ta gra, ta gra istnieje, tą grę można pobrać.
Stworzył ją PiS.
Nie.
<laughs> A, a co jest?
Propos, propos rzeczy, które stworzył PiS, zaraz będę chciał z tobą pogadać na temat e, portalu społecznościowego. Czy, czy, czy słyszałeś o Swipe Through?
O Jezu.
Swipe Through? Through? Through?
Słyszałem o Kaczyńskim na, na Twitterze.
Co?
Boże, na, na, na TikToku. Słyszałem o Kaczyńskim na TikToku, tylko tyle słyszałem.
To było pierwsze.
Co?
Co mówisz?
Mów, Kaczyński na TikToku chce usłyszeć.
Znaczy nie słyszałem dużo, widziałem tylko miniaturkę filmu na szoty z życia. <laughs> Ale, ale podobno Kaczyński dołączył do TikToka i go ludzie zwyzywali, żeby wypierdalał stamtąd.
Ale pytanie, on robi jakieś challenge typu, nie wiem, ty, TikToki typu web,
Ice Bucket Challenge.
Ta, ta, taniec, kurwa, robi taniec z Fortnite'a <laughs> obok, obok smutnych filmików.
coś?
Wiesz co?
O mój Boże.
Wydaje mi się, że ty się śmiejesz, a Kaczyński miałby naprawdę duży potencjał w filmach różnych tiktokerów. Na przykład kojarzę Discorolkę, ten ziomek wie wszystko. On nawet nie musi robić researchu.
Prawo Marcina.
No ogólnie nie znam się na prawie, ale mogę go zmienić. Tak więc, także, <laughs> także ten... Także na... Jakby robił jeszcze te TikToki w stylu tego, mm, Ważniaka z, od Kacpira.
On powinien robić TikTok, Kaczyński powinien robić TikToki w stylu e, tego trendu, że masz tylko jakąś liczbę słów do wykorzystania całe życie.
Mama, ma kryminal.
<laughs>
Kiedy zajebałeś kolejną tonę węgla. A mama kryminal.
Dobra, dobra, no to o tym słyszałem, a o czym ty słyszałeś? O swipe?
E, Swipe Through to jest e, portal społecznościowy stworzony przez PiS dla młodzieży, który nie zgadniesz, nie wiem czy wiesz, ale PiS średnio się lubi z młodzieżą, jakby mają takiego jakby, czy nie lubią, mają, mają taką dramę.
Są.
Tam oczywiście disów chyba jeszcze nie widziałem.
Czy...
E, oficjalna Rada Młodzieży jeszcze nie wysłała żadnego disa w stronę e, Kaczyńskiego, ale zbierają się do tego podobno. Już Taco Hemingway zatweetował, że e, jest w przygotowaniu, ma już gitarę w rękach.
Aha.
Dawid podsiadł, powiedział trójkąty i kwadraty! <laughs> Więc robić poważnie. Na ten temat hu- huczą już media, ale e, Swipe Through to jest aplikacja, bardzo polecam, e, którą nie wiesz, ile kasy może wziąć e, aplikacja z, do...
Poczekaj. Powiedziałeś, że to jest pomysł PiSu, a możemy trochę szczegół- możemy trochę bardziej szczegółowo?
Tak.
Czarnek za tym stoi.
Nie mam. Okej. <laughs> Nie mam, okej.
Słyszałem o tym. I tak tam poszło chyba kilkaset tysięcy złotych, prawda?
Słyszałeś o, tak, a słyszałeś o pobraniach, zanim w ogóle ta sprawa wyszła tak bardziej, bardziej na, na jaw, ile było pobrań?
Nie, nie.
E, oczywiście sklep Apple'a nie pokazuje ile pobrań, ale w, sklep, w sklepie Play masz takie coś, że widzisz e, pobrania, ilość pobrań i tak dalej. Ocena, ilość pobrań i coś jeszcze pod e, aplikacją.
No, o, jeszcze ten, rekomendacja, ten.
Poniż, poniżej tysiąca.
Oj.
A nie zgadniesz, ile mamy osób w kraju? trzydzieści siedem tysięcy.
Teraz to w sumie czterdzieści po Ukraińcy.
Ale to jest, nie, tak moim, moim zdaniem trochę ktoś się walnął, bo nie jesteśmy w stanie mieć w Polsce trzydzieści siedem tysięcy osób, jeżeli cała populacja ludzkości to jest siedem milionów.
Mhm.
Zostawmy liczby nie dla siebie.
Ma coś...
Ej, idzie do nas, idzie do nas.
Ma to w sobie sens.
Zostaw liczby dla kogoś innego, gruby, bo widzę, że lekki problem sprawiają.
A czego ty... <laughs> Czego ty nie rozumiesz, Kamil?
<laughs> Dobra, e, no i jest ten swipe through i teraz tak, poszły, poszły tam grube pieniądze, gruba inwestycja.
No jest to... Mhm.
Jak to się skończyło?
Mhm.
Czy to się dalej jeszcze ciągnie?
Po, powiedz mi proszę, czy jakbyś robił aplikację do rozmawiania z kimś i miałbyś tam trzy osoby na krzyż, kontynuowałbyś projekt?
No tak, nie chcę im przeszkadzać w rozmowie. <laughs>
O!
Może bardzo, bardzo lubię ten komunikator.
O Boże! A, teraz sobie przypomniałem w ogóle, że to nie jest pierwszy raz, kiedy chcą zrobić polskiego Facebooka. Kojarzysz Wolni Słowianie?
Pamiętam Wolni Słowianie.
Co to jest za nazwa? Wolni Słowianie. Wolne pajęczno.
Tam w opisie tej strony było, że oni mają dosyć cenzury Facebooka, po czym jak wchodzisz na stronę, to praktycznie każdy post, zanim zostanie opublikowany, <laughs> najpierw przechodzi przez ręczną weryfikację.
Nie, automatyczną. To jest to na tyle dużo postów, że muszą to robić ręcznie, rozumiesz? Oni już nie nadarzają.
<laughs>
Komputer nie nadarza.
Tam bota mają takiego specjalnego pip, pip, pup, pup. <laughs> Dzisiaj ma wolne i pracuje.
Pip, pip, pup, pup. Chiński władca jaj.
Globalny, sorry. E, wiesz co? To może być problem, bo jakby bardzo chciałbym zobaczyć takiego polskiego Facebooka.
Nasza klasa, kurwa, kiedyś istniała.
E, nie wyobrażam sobie, żeby ktoś kiedyś...
Uważaj, idą do nas.
Ty, gadu gadu było skąd? Z Polski?
No tak, ale zostało sprzedane chyba już, nie?
Dobrze.
No, już dawno.
Komu?
Słoneczko.
Nie wiem, jakiejś prywatnej firmie, ale chyba nie polskiej.
E, Meta?
<laughs> Metaverse.
Ta.
Bardzo potrzebuję tej ikonki seksu.
<laughs>
Ej, tam była też taka, gdzie facet szczał na babę.
Co?
Co ty mówisz w ogóle?
No. No, ej, ale nie, poważnie.
Zaczęło mi się podobać.
Bo ja ogólnie y, miałem pierwszy komputer po starszym bracie i raz y, wszedłem, nie, raz coś tam szperałem, kurwa, w tym, w galerii jakby, czy tam obrazach, nie wiem, gdzieś tam szperałem. No i tak y, znalazłem, kurwa, plik o nazwie Seks podłoga deszcz. Mówię, co jest, kurwa, nie?
Nie, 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 nie.
I, i ogólnie, tak, i tam była animacja taka właśnie ikonki z gadu gadu, jak chłop szcza na laskę, a folder właśnie y, domyślny pliku jakby, to był folder z gadu gadu.
Jak ty w, tam, w, w takim wieku mogłeś ogarnąć, że coś jest z czegoś?
Ja ten komputer miałem jeszcze, kurwa... No, on sobie do tej pory stoi u nas w salonie.
Ja jak miałem pięć lat, nie miałem pewności, czy piasek jest z piaskownicy.
Boże.
Ej, serio, Kamil, jakbyśmy przeszukali dyski tego szarego kompa, to byśmy to znaleźli, mówię
Nie wiem, Windows dziewięć pięć.
Co, codzienny stres grubego, czy piasek jest dalej w piaskownicy?
ci. Ok.
Wczoraj jeszcze był, ale dzisiaj może nie być.
Śmiejesz ze mnie. Śmiejesz się ze mnie, kurwa.
Nie.
Śmiejęty na mnie.
Współczuję ci.
<laughs> Na kogo będziesz głosował w, w następnych wyborach? Śmiejesz się ze mnie?
Przestań.
<laughs> Nie sądzisz, tak? Ty, bo krążymy wokół...
Mama mnie kiedyś straszyła, że mogą nam ukraść piaskownicę i zabawki z niej.
Tak, tak, że jak zostawię zabawki w piaskownicy, to mogą ukraść.
Jezus Maria. No, no bo mogą. Faktycznie mogą ukraść.
Tak, z tym, że, z tym, że, z tym, że wiesz co? Z tym, że u mnie piaskownica była u nas na ogródku po prostu.
Dla ciebie, prywatna. Aha, no.
Nie, po, poważnie. Miałem taką plastikową piaskownicę w kształcie żółwika, kurwa, na ogródku.
Przecież mieszkasz w bloku, kurwa, jak w ogródku.
Ale do dwunastego, dwa tysiące piętnastego, do lipca dwa tysiące piętnastego, to prawie do trzynastego roku życia.
A, ty na wsi mieszkałeś, no opowiadałeś mi.
Na przedmieściach, nie na wsi, kurwa, krecie jebany.
Ale czekaj, Kamil... Kamil, to czy
<laughs> Dla mnie wszystko jedno.
Przepraszam.
jest, jest jakoś w konstytucji napisane, że mogą kraść, czy o co chodzi?
Co czy...
Chodź. <laughs> No jest. Artykuł sto pięć, parawka siódma.
Artykuł...
Jeśli zabawki leżą dłużej niż dwanaście godzin w piaskownicy, <laughs> są bezpańskie.
Można brać. Co ja odjebałem?
To jest ziemia niczyja, piaskownica to jest ziemia niczyja. Co tam? Co dzieje się w piaskownicy, zostaje w piaskownicy.
Co znajdziesz, to twoje.
<laughs> Ją znalazłem dziecko, sobie tak leżało, po prostu wziąłem. What the fuck?
Nie, w konstytucji masz...
Ej, to, to ja pamiętam.
Sorry, w konstytucji masz takie prawo odnośnie dzieci, że to, co, to, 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 co zostaje na kulkach, to, co jest na kulkach, zostaje na kulkach.
U Marcina.
I to nigdy nie wychodzi. Przypomnij sobie twoje wszystkie znajomości i relacje, które działy się w ciągu godziny, jak byłeś na kulkach, bo ci matka zostawiła, bo musiała pójść na zakupy.
Nie, na...
O mój Boże.
Wiesz,
Twoje wszystkie relacje, całe życie, wszystkie związki.
jestem prawie pewien, że poznałem wtedy Andrzeja Duda.
Tyle dzieci.
Jestem prawie pewien. Przybiłem piątkę z papieżem.
To jest jak gra w Roya w Ricku i Mortim. <laughs> Całe życie tam przeżyjesz.
Gruby.
Eju.
Co ty pierdolisz?
E, ale to tak
Co ty kurwa
Przecież jak...
samo...
grasz?
Czekaj, piaskownica...
Przecież jak ten, jak papież zmarł, to ciebie na świecie nie było.
No.
To jak mogłeś z nim piątkę przybić?
Nie, byłem już.
Byłeś?
Ju, już, już byłem.
Kiedy...
Czekaj, w którym miesiącu
A,
W jakim
byłem?
bo ty z lutego jesteś, dobra.
roku papież zmarł?
Nie, jestem z maja.
Znaczy ze stycznia. Jak kurwa z maja, jak ja ci zimą życzenia składałem.
Jesteś
A
Jak zimą?
smarszy.
nie, ja ci na tłusty czwartek kurwa składałem życzenia.
Ej, jestem...
Ilu?
Ej, mam pytanie. W jakim roku zmarł papież? Naprawdę nie
dwa tysiące
dwa tysiące
wiem.
piąty.
piątym.
Piątym?
Piątym.
Okropny rok.
E, dziękuję.
Znaczy, nie z względu tego. Znaczy, w sensie to też był... Ja pierdolę, nie odzywam się.
Kamil, dla pewności, bo ty się znasz na konstytucji, raz czytałeś książkę.
O kurwa.
<laughs> Biografia Zełenskiego, no.
Uwaga, biją nas!
Nie, chodzi, czekaj, bo chcę, chcę spytać, to jakby, e, czy to jest ten sam podpunkt na temat tych zabawek w piaskownicy, co kaczki w parku.
Zabijecie.
Że jeżeli kacz, że są darmowe, że można je wziąć.
A co, co kaczki w parku?
Kaczka jest darmowa?
Kaczki w parku są darmowe.
Nie wiedziałem kompletnie. Nie wiedziałem o tym.
A p- powiedz mi kiedyś, słyszałeś o jakiej, jakiejkolwiek sprawie sądowej, w której z- ktoś został oskarżony o kradzież kaczki?
Kamień na dolince sporo ich popierdala.
Y, Kiedyś, kole kiedyś kolega rzucał kamieniami w kaczkę, ja płakałem, żeby przestał i on mi wyjebał z kamienia.
Uwaga, jest u nas jeden.
Nie rozumiem nawiązania.
Po prostu bardzo chciałem to powiedzieć.
Ej, zawrzyjmy sojusz z zielonymi.
Jak
Oj, nie wiem, czy to jest możliwe.
Kurwa! Wypierdalaj! Kurwo jebana! No. Zabiłem człowieka, chłopaki.
Ej, wiesz to nie pierwszy raz.
Uroczo.
Kolejny idzie. Kolejnego zaraz zabiję. Dwóch nawet. Wypierdalaj!
Ty, może ja pójdę do nich do bazy faktycznie.
Ile ich jest?
Okej.
O, że niewidkę, niewidkę wziął.
Ja to bym najpierw ich się pozbył od nas z bazy, kurwa.
Będzie jebał.
Już, nie ma za co.
Niewidkę niż robi, wziął.
Też tak myślę. Plecy, babuś.
Chłopaki, oni już mają łóżko brak.
Jednak nie.
To jest brak łóżka.
Łóżko.
Na łóżko zaraz rozpierdolą. No kurwa, mówiłem.
Ej, kurwa!
Teraz mi to mówisz?
Zajebałem śmiecia.
Widziałem tego śmiecia na niewidce, biegałem wokół tego.
A ja go zajebałem i jestem lepszy.
Nie zdążyłem do...
Spadli wszyscy.
Chłopaki...
Wygraliśmy.
No.
O, Esa. <laughs> Jakim cudem.
Jakie No bo rozwaliłem łóżko, no. Są zajebiste. Moje zaimki to...
Świetny jesteś gruby.
<laughs>
No, kurczę, ale fajnie, że akurat pierwszą walkę odcinka się udało wygrać, co? Pierwszą grę.
Moje zaimki to dupla. <laughs> Dupla zaimki.
Duplo.
Jedyne prawilne zaimki to kilometry na sekundę.
I want to kill myself.
<laughs> Dupla. To ja.
To, drodzy widzowie, jest żart z kanału Kpina. Link w opisie.
Nie wiem, czy jest w opisie.
Łysy, bo ty miałeś te...
No i chuj, to niech sobie wpiszą Kpina.
Dobra.
Łysy, pytanie, ty miałeś kwali... Ty jak byłeś na logistyce, to robiłeś kwalifikacje w zawodzie A trzydzieści i tak dalej na komputerze?
No.
Dobrze.
Nie, ja miałem, ja miałem inną, ja miałem tą starą, ten, podstawę programową, miałem A U trzydzieści dwa i A dwadzieścia trzy chyba?
Ale robię, ale robiłeś na ten, robiłeś na komputerze.
Ja, mia- ja zdawałem A, U, A, U, A, I, Y, O, A, A.
Na komputerze tak.
No, to ostatnio jak robiłem na komputerze, to tak sprawdzam sobie odpowiedzi, zacząłem strzelać, bo już mi się nudziło, ale spojrzałem na jedną, to była odpowiedź, tam, była odpo- tam było pytanie, że ile tam sztuk na, sek- sztuk na godzinę tam produkują.
Trafiłeś chociaż?
Nagle patrzę, sześćdziesiąt minut na godzinę. Kurwa. Szybko.
Czemu ty tak zamilkłeś? Mówiłeś jakoś coś na poważnie, po czym to powiedziałeś.
Szybko. Wow, szybko.
Prędkość!
Aim speed.
Nie, ale stary, ja sobie tak wiesz, czytam te i masz trzy sztuki na godzinę, pięć sztuk na godzinę i sześćdziesiąt minut na godzinę.
Trzecia opcja jest poza naszym wymiarem.
Ej, ja pamiętam, że yy, to chyba była druga czy trzecia klasa, nie, trzecia klasa y, technikum.
Nie wiem.
No.
Robiłem y, na zawodowe, jako pracę domową mieliśmy wykonywanie testów y, tych egzaminów próbnych.
I Q. Okej.
No.
Egzaminów próbnych mieliśmy, y, mieliśmy robić egzaminy próbne jako praca domowa i się chwalić po prostu wynikiem.
No.
Ja pamiętam, że ja kurwa wszystkie pytania skipowałem, potem klikałem tam zbadaj element.
F jedenaście.
Co?
F jedenaście zbadaj element, no.
Tak, zbadaj element i sobie wpisywałem wynik, tam na przykład, nie wiem, kurwa, osiemdziesiąt osiem procent, nie wiem, dziewięćdziesiąt trzy procent.
Ja już ogarnąłem, że to jest czterdzieści pytań, czyli nie może być pięćdziesiąt trzy.
No, no ja sobie też tak jeszcze wtedy obliczyłem.
Okay.
No, ale wtedy, kurwa, taki tęgi mózg. Mówcie mi, kurwa.
Powiem więcej, miałeś kiedyś te na kartce? E, bo masz, teoretycznie to jest ten...
Ta.
Wiesz, że są odpowiedzi w necie?
Że wydrukowali. Że co?
Są też odpowiedzi w necie.
No wiem.
I to jest niesamowite.
No to odkrywczy nie jesteś, Patryk.
Co?
Nie jesteś odkrywczy, Patryk.
Ale, ale to odkrywczy Patryk brzmi jak Leopold, Leopold, Leopold Wielki czy coś. Odkrywczy Patryk.
Nie było takiej osoby.
Dobra, Stewart malutki.
Leopold to był ten, pisarz, Leopold Staff.
Stewart malutki.
S- Stewart, nie Stewart.
Bez kitu był, był Stewart Malutki.
No był, <laughs> ale już nie żyje, bo go zdeptali.
<laughs> Top trzy postaci historyczne.
Ej.
Stewart Malutki.
Leopold Wielki.
Leopold Wielki.
Pablo dwa jeden jeden.
<laughs>
Pablo.
Ale dla, na, dla nas już jest postacią historyczną, to fakt.
Paweł dwa jeden jeden.
<laughs> W sumie. Tak samo jak na przykład Fures.
Ale ja, ja dobrze wspominam Pawłosa akurat.
Pabla gorzej, ale Paweł był okej.
Pawła gorzej, no.
No to nie wiem, kim jest Pawos.
Kryminalistą.
O!
Kojarzysz piosenkę Mama I'm a Criminal?
Nie, a ty?
To tą, co Kaczyński do niej nagrywał TikToka.
Aha! Nadal mi nic to nie mówi.
To o nim.
Ty gruby, przypomnij mi, który jesteś w klasie, tak powrócę do tematu.
E, wiesz co, tak jakby wziął dwa, ale dodał jeden, ale
Nie po...
Kurwa!
Nie powiesz mi trzecia klasa, nie?
później jeszcze dwa.
Kurwa, ja myślę o dwa.
Jakby wziął dwa, odjął jeden, ale dodał później jeszcze dwa.
<laughs> Pięć?
<laughs> Kurwa, co?
Ten, skarbie, ten człowiek stworzył matematykę.
Trzy!
W trzeciej czemu pytasz? W sobotę mam połowinki. Tak,
Ty
O ja
by the way.
masz cztery lata, czy
pierdolę.
Co masz?
pięć?
Pięć.
Pięć lat.
Połowinki, ty nie znasz połowinek, kurwa?
Nie znam połowinek, jestem w pierwszej.
A, to jest te... Nie wiem ile.
To ty, przed tobą to jeszcze ćwiartki w ogóle. Ja pamiętam, że u mnie w technikum nie było takiej imprezy, ale jak połowinki czy ćwiartki, ale pamiętam, że byłem z moją ówczesną dziewczyną u niej w szkole na połowinkach i pamiętam, że ja
No to połowinki to jest...
No.
wtedy nie, nie piłem, wtedy byłem osobą niepijącą,
Nie uwierzę.
Teraz pijesz przed dwunastą.
ale, ale pomagaliśmy przy sprzątaniu, bo y, przyjaciółka tamtej szmuli, w sensie tej mojej byłej, y, by jej mama tej przyjaciółki organizowała połowinki.
Hmm?
My pomagaliśmy sprzątać i spod samego naszego stołu wyjęliśmy dosłownie całą reklamówkę butelek po wódce.
No to, to jest jakby...
I potem była ogromna afera o to.
Czemu ogromna afera? Ludzie piją alkohol, zaskoczenie.
Nie wiem, to nie było, to nie było w mojej szkole, nie wiem.
Ludzie, jakby zaskoczenie, ludzie piją alkohol na imprezach. Ja przepraszam, że to mówię, ale
Ale to wiesz co, no to pewnie chodziło o to, że to była impreza szkolna, większość osób była pełnoletnia.
to nie... U, u nas jest e, powiedziane wprost, że to nie jest impreza szkolna, że szkoła nic nie wie o tej imprezie, ale możemy sobie robić i nawet zachęcają do tego nauczyciele.
A, no to chyba, że tak.
<laughs> Kup ci piwsko.
Ej, to podobno w wielu szkołach było podobnie, jeśli chodzi o studniówkę. I to się tyczy tych dwóch roczników, które studniówki nie miały, w tym mój. Tylko że moja klasa na przykład nie była kompletnie zgrana i nie zrobili żadnej kurwa imprezy, nawet ogniska, nic.
A to...
A inne klasy, no to na przykład sobie, nie wiem, kurwa, sami zorganizowali wycieczkę gdzieś tam w góry na przykład.
O Jezu, jak ty zazdrościsz.
Nie, u nas, u, u nas, jeżeli chodzi o studi- u nas, bo teraz będę szedł do dziewczyny na studniówkę, jest o tyle problem, że będziemy mieli mundurowych na studniówce.
Czekaj, kurwa, która, który rocznik jest twoja dziewczyna?
zero dwa? zero dwa. Nie, zero dwa albo zero trzy, zero trzy, zero trzy, przepraszam.
Co, kurwa, ty masz aż tyle starszą dziewczynę?
Tak. A
No
A
przecież mówiłem ci na
pierdolę.
wiesz,
początku, przed tym,
O, pięknie.
ty wiesz, że ona jest jedną nogą w grobie, prawda?
przed... Ja zdaję sobie z tego sprawę. Ja sobie, bardziej mnie zaskakuje to, że ona jest w wieku Kamila, a dalej nie wymyśliła matematyki.
Nie jest wieku Kamila.
<laughs>
Jeżeli jest zero trzy, to jest młodsza o rok.
Daj, nie spociła syna. Dobra, łysy.
<laughs> Dalej z...
Łysy.
Ale jest okej. W, w momencie, kiedy jesteś tak stara jak Kamil, to już możesz się zastanawiać nad śmiercią, ale jeżeli jesteś młodszy niż Kamil...
Kurwa, spierdalaj.
To nie jest miłe.
Jakby, come on, nikt nie jest starszy od Kamila.
Nie.
Nikt nie jest starszy.
Możliwe to było.
Znam trzy osoby i <laughs> żadna nie jest starsza od Kamila.
<laughs>
Tak samo jak mówiłeś na temat e, statystycznego głodu na świecie, że tam ile procent jest, e, posiada głód? E, jakby perk głodu na świecie?
Nie wiem.